Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku, świątecznym odcinku. Zobaczcie, no normalnie niebywałe. Fakt faktem jest mokro, jak to na Pomorzu, ale zobaczcie, że mamy normalnie wigilia i, i można jeździć. To jest po prostu szok, mówię, że <laughs> ja w życiu, w życiu bym się nie spodziewał, że będzie tak fajnie. Mówię, temperatura około sześciu stopni, wilgotność potężna dziewięćdziesiąt siedem procent. Odczuwalna temperatura z, nie wiem, dwukrotnie mniejsza niż ta, co, temper-, co, co termometry pokazują. Ale słuchajcie, całkiem, całkiem fajnie. Naprawdę całkiem fajnie. Całkiem fajnie. O kurde. Stargard rozkopany. Środkowy wiadukt nam zamknęli. Wszystko, jak widzicie, stoi. Masakra. No ale nie o tym dzisiaj. Pogodę, jak widać, no mamy nie za ciekawą. Różnie to bywa z tym jeżdżeniem, słuchajcie. Nie wiem, czy do końca roku jeszcze jakiś jeden vlog się nagra. No ale skoro jest to być może ostatni odcinek w tym roku, to warto byłoby zrobić jakieś szybkie podsumowanie, opowiedzieć o jakichś planach.
na, na przyszłość, na następny sezon. Także oto jesteśmy. Słuchajcie, moi drodzy. To jest tak, że w tym roku, no tak jak się starałem, tak wydaje mi się, że mi się udało. No, chciałem trzymać mniej więcej to tempo około jednego filmu na tydzień. Nie ukrywam, że jest to dosyć duży wysiłek, ale ja mówię, pomijam, bo to jest frajda, uwielbiam to robić, mi się, mi się to podoba. I po prostu zawsze, kiedy, kiedy jadę, no to biorę ze sobą kamerę i jakiś odcinek jest. A czy to tematyczny, czy to jakiś vlog o, o niczym, czy to jedziemy gdzieś z naszym paskudem, smokiem kochanym na weekend. Zawsze coś się nagra i, i kiedy się nagra, fajnie się to złoży, to, to, to można się tym z wami podzielić. No i wydaje mi się, że to o to w tym chodzi. Moim zdaniem, jak na tę ilość filmów, którą mam obecnie na kanale, to tam powiedzmy zbliżamy się do, do czterdziestki, to te tysiąc sto subskrypcji, które jest w chwilę obecną, ja uważam, że jest to dla mnie bardzo fajny wynik. Ja jestem zachwycony, że po prostu ktokolwiek chce oglądać te moje filmy, że jesteście ze mną i nieważne, czy to dlatego, że ja jeżdżę po takiej czy innej okolicy, czy się spotykam z różnymi osobami, jeżdżę na festyny, czy ze względu na moją osobowość. Ja się bardzo cieszę, że jesteście ze mną. Bardzo wam za to dziękuję. Co już, co zdążyliście zauważyć, to na pewno to, że no w jakiś sposób jakość tych filmów się poprawia. Ja nie ukrywam, że tak jak mówiłem wcześniej, mi to sprawia frajdę, więc też ciągle się uczę tych nowych rzeczy. A jakieś tam tutoriale się ogląda, poradniki, a walka z obrazem, zmiana kamer, jak zauważyliście. Trochę ujęć powietrznych dochodzi, gdzieś tam zaczynam się pomału coraz odważniej um, tam sięgać po jakieś, jakieś ścieżki dźwiękowe. Fajne i niefajne. No staram się tak wybierać, żeby to fajnie można było połączyć ze sobą, pomontować. A, no wychodzi jak wychodzi. No feedback od was mam bardzo fajny. Na większości filmów z reguły pojawiają się lajki, rzadko kiedy łapki w dół. Bardzo wam serdecznie dziękuję. A ja mówię, i oby tak dalej mi się wydaje, że ja, ja widzę sens i, i potrzebę robienia tego. Także filmy będą wychodzić. Na pewno będą wychodzić. No i teraz tak, jeżeli chodzi już o stricte plany na, na najbliższy czas, na przyszły sezon, no to jest tak, jestem w trakcie w tym momencie, pewnie kiedy to oglądacie, robienia odcinka animowanego, takiego jak tam powiedzmy zrobiłem kiedyś o ciuchach, czy o porównaniu, jeżeli chodzi o hobby, auto kontra, kontra samochód. Także, także będzie, będzie kolejny, kolejny filmik mniej więcej w ten deseń wykonany.
To to w najbliższym czasie. Cały czas się spodziewamy paczek z paskudem, że paczki przyjdą. Jak paczki z jakimś nowym sprzętem przyjdą, no to e, no będę chciał zrobić na pewno unboxing. Na pewno będziemy chcieli zrobić jakąś, jakąś recenzję fajną. To tyle, jeżeli chodzi o najbliższy czas. No bo wiadomo, no z tym jeżdżeniem, no to może być bardzo różnie, więc y, po prostu sobie gdzieś siądziemy w jakimś pokoju, pomieszczeniu i postaramy się coś fajnie po prostu ograć, podzielić się z wami, powiedzmy, naszymi doświadczeniami, jeżeli chodzi o jakieś sklepy, gdzie coś żeśmy kupili, pokazać, co żeśmy kupili i co będziemy używać w przyszłym sezonie. No a przyszły sezon, przyszły sezon, przyszły sezon chcielibyśmy, żeby był no, jak najpiękniejszy, no bo jeżeli będzie piękny, no to będzie można sobie po prostu dużo jeździć, dużo nagrywać, nawet w ciągu tygodnia, powiedzmy, czy to tam po pracy, kiedy będzie dłuższy dzień. No w chwili obecnej jest to niemożliwe po prostu, kiedy ja kończę pracę, no to z automatu się robi ciemno, no i niestety, no w takich warunkach nie da rady, żeby, żeby coś nagrać fajnego, no bo nic nie widać, nie? O, co to, lodowisko tu zrobili? O, ale wypas! Ale wypas! Ho, ho. No, nie wiedziałem. Nie wiedziałem. Za mało jeżdżę po mieście. No i co? Jak będziemy więcej jeździć, no to czy to, czy to odcinki ze mną w pojedynkę, czy to, czy to odcinki z innymi osobami, które już mieliśmy okazję widzieć na kanale. Bardzo byśmy chcieli się pospotykać też z jakimiś innymi, powiedzmy, osobami, które jeżdżą, coś nagrywają. No jak mówiłem, to może być bardzo fajne doświadczenie, z pewnością będzie dla wszystkich. Co jeszcze? No jak będą kolejne zakupy w trakcie sezonu, no to na pewno będziemy się dzielić tymi, tymi zakupami, tymi informacjami z wami. Boże, jak ślisko. Może się uda zwiedzić jakieś fajne miejsca, no to weźmiemy kamerę ze sobą, jakiś urbex zrobimy, czy zabytki wam pokażemy. Kto wie, planów mamy dosyć sporo. Mówię, że kwestia jest tylko taka, jeżeli chodzi o czas. Czy będzie czas, czy, e, czy będzie pogoda, żeby, żeby to, co chcemy zrealizować, żeby nam się udało zrealizować. No a potem, żeby to wszystko fajnie pokleić i, i żeby to się dało oglądać. No, mechanizm wydaje się, że jest, że jest prosty, tego się, tego się będziemy trzymać. Tak się za każdym razem staram, kiedy jadę po jakichś pasach czy malunkach, żeby jak najmniej tej farby dotykać. Nie wiem, czy wy też tak macie, zawsze mówię, się czuję, jakbym w jakieś durne Mario grał, że muszę koniecznie między pasami. Fakt faktem, że one są zawsze cholernie śliskie, zwłaszcza teraz przy takiej pogodzie, bo to malowane jest chyba farbą chlorowo-kauczukową. Także no tak między a między i broń Boże, żeby na tym nie przyspieszać, bo to żaden kłopot zamielić kołem. To już nawet nieważne, jaką moc macie, podejrzewam, że nawet takie sto dwadzieścia pięć też zakręcą, obrócą. Aj.
No i cóż, moi drodzy, pora gonić do domu, zagrzać się, zmontować odcinek, żebyście mieli co oglądać. Także ja tu i teraz żegnam się z wami w takim razie. Nie wiem, czy się będziemy widzieć teraz między świętami a Nowym Rokiem, czy będzie jakiś vlog, czy pogoda pozwoli. Zobaczymy, miejmy nadzieję, że tak. Także cóż, by nie przedłużać, moi drodzy, zdrowych, wesołych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia spędzonych w cieple rodzinnego grona. Słuchajcie, a w przyszłym sezonie przepięknej pogody i zawsze szczęśliwych powrotów do domu. Trzymajcie się, cześć.